Dzień dobry, witam wszystkich, kochani, Was bardzo serdecznie. Tak na wstępie chciałem podziękować i pozdrowić bardzo gorąco moich bliskich, Weronikę szczególnie. I dziękuję ślicznie za prezencik. Dzisiaj w filmiku chciałbym zaprezentować cytrulinę. Jest to taki czyścioch naczyń krwionośnych. Kochani, jest to suplement diety w formie proszku. Jest on przeznaczony szczególnie dla sportowców, ale nie tylko, ale też dla osób amatorsko uprawiających sport. Kochani, cytrulina to jest przede wszystkim aminokwas. Preparat w sobie zawiera cytrulinę, również są substancje przeciwzbrylające, ale też dwutlenek krzemu, no i sole magnezowe kwasów tłuszczowych. Bierzemy tego mniej więcej około 3 gram dziennie. No ja to stosuję większą ilość, oczywiście około 6, <laughs> ja zawsze przesadzam, ale w tym wypadku chcę przyspieszyć proces oczyszczania układu krwionośnego. Produkt jest przeznaczony głównie dla osób dorosłych i zdrowych. Tak więc nie jest przeznaczony dla dzieci czy kobiet karmiących piersią. Jest to produkt, który bardzo skutecznie rozrzedza krew, tak jak kwas L-askorbinowy na przykład. Tak więc jeżeli ktoś chorował na COVID-a i ma jeszcze uszkodzenia naprawiające się w płucach, powiedzmy, to posiada zapewne duszność z powodu niedotlenienia. A jak wiemy, tlen rozrzedza krew, ale nie tylko tlen, jeszcze są różne inne preparaty. Jednym z nich jest właśnie też cytrulina, tak więc bardzo skutecznie rozrzedza krew. Ale stosujcie też kwas L-askorbinowy w niedużych dawkach. Kto oczywiście nie ma problemu z nerkami, to może go stosować troszeczkę więcej. Jeżeli ktoś problemy z nerkami, bolą go nerki, to zamiast kwasu L-askorbinowego może stosować, jak nie toleruje kwasu, więc może stosować askorbinian sodu, też w niedużych dawkach. Jest to też witamina C, ale już alkaliczna, nie kwasowa. Pamiętajcie, że witamina C jest bardzo dobrym, jest bardzo silnym przeciwutleniaczem, czyli niszczy wolne rodniki tlenowe, które powstają w trakcie, wiecie, dyfuzji, zamiany tlenu w energię. Bo jak wiadomo, wolne rodniki rodzą się w trakcie wytwarzania energii.
I szukając elektronu zwyczajnie niszczą, dziurawiąc komórki. I w ten sposób zaczyna się proces starzenia organizmu. Miliardy wolnych rodników po prostu niszczą twoje ciało. A w chorobach jest ten proces bardzo mocno wzmożony i jest degeneracja organizmu. Tak więc stosujemy witaminę C w różnych dawkach. Jeśli ktoś może więcej, stosuje więcej. Osoby, które nie mogą dużo stosować, stosują mniej, ale często. No chyba że chcecie się starzyć, no to wasza sprawa. Każdy więc decyduje o sobie sam, jak chce. Wszystkiego dobrego życzę, zdrówka. Pozdrawiam, kochani, was bardzo serdecznie. Rodzinkę, znajomych, wszystkich. Trzymajcie się. Hej, cześć.